Cześć, witajcie w kolejnym materiale. Dzisiaj kilka ujęć z prasowania słomy. Tutaj brat akurat u wujka prasuje. No i mam chwilę, więc coś wam nagram. No i John Deere dwadzieścia jeden czterdzieści, osiemdziesiąt dwa konie i ta e, prasa John Deere pięć siedem dwa. E, bez problemu sobie ten John Deere w tej prasie radzi. E, jak widzicie, mamy ustawione bele sto trzydzieści centymetrów, owijanie siatką. Z tej strony może będzie widać, e, troszeczkę musieliśmy podkręcić ten zgniot, bo e, nie wychodziły te bele takie fajne, jak powinny być. A teraz naprawdę, e, no po prostu nie ma zastrzeżeń. Jak widzicie, bela jest fajna, owijanie siatką. Też myślę, nie jest to, oczywiście nie jest to jak w tych nowszych prasach, że tutaj fajnie tak to e, zawija i nie widać tych postrzępień, ale tak jak ktoś powiedział już tam w komentarzu, to też jest dobre przy rozwijaniu tych bel, bo ta siatka się nie zaczepia, więc są plusy, są minusy. Mimo wszystko i tak jesteśmy bardzo zadowoleni e, właśnie, że to naprawdę te bele wyglądają ładnie. Jeżeli chodzi o zgniot, też udało się to ustawić, że naprawdę fajnie ta bela roz-, jest zbita. Kilka takich bel już rozwinąłem w oborze u siebie, więc też to się dobrze rozwija. Na dole się nie robi ten taki, można powiedzieć, zbity rdzeń, że nie można tego po prostu rozścielić. Także na tą chwilę brat tutaj ponad dwieście belek zrobił. Cześć moi drodzy, nie wiem w sumie, w którym vlogu to umieszczę, ale jak widzicie, moje pierwsze w życiu prasowanie. Tutaj zawsze, znaczy w tym roku brat prasował przeważnie, a dzisiaj tutaj ja wsiadłem. Już oczywiście po pięciu belkach miałem jedną małą awarię, ale kolega tam mi pomógł i, i sobie jakoś tam poradziłem. No, coś tu tam wystaje, ale ogólnie powiem wam, że bele fajne. Yy, prasuję sobie żyto, belki sto trzydzieści, tak jak już mówiłem, siatka z tamy, covernet, belki sto trzydzieści. Yy, na którymś odcinku postaram się wam zważyć tą belę, ile to, ile to waży. Mamy godzinę po dwudziestej, trzy i pół hektarowa działka, bardzo fajna, bo kilometr ma chyba długości, także bardzo przyjemnie się jeździ jak na pierwszy raz. Są górki, dołki, ale yy, no z tym nie ma problemu. Słoma dwa dni temu wykoszona, yy, żytnia, także sobie działamy. Gdzie mniejszy pokos, to jeżdżę troszeczkę więcej, gdzie większy, no to wiadomo.
Mamy obkoszone wszystko, z bratem tutaj zwozimy belę. Lawetka fajnie się sprawuje. Jakie bele nam wychodzą? To sami zobaczcie. Tutaj kamień, tutaj na górze ona jest troszeczkę luźniejsza ta bela. Jeżeli ktoś ma jakiś pomysł, dlaczego tak się dzieje, bo my w sumie pierwszy rok mamy prasę, więc jeżeli macie jakiś pomysł, jeżeli macie jakiś pomysł, dlaczego to ta y, ostatnie warstwy beli są mniej dobite, to napiszcie w komentarzu. Y, siatkę, siatki mieliśmy bardzo różne. Tutaj mamy akurat Stamy, y, Coverneta. Y, nie jest to siatka Stamy, ta Tamanet, tylko to jest Covernet Stamy. trzy tysiące metrów. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jaka będzie po prostu różnica między tymi siatkami, które mieliśmy. A tutaj akurat z polecenia mamy tą tamę. No po prostu pierwszy sezon, także też nie wiemy, jak to będzie wyglądało. Zobaczymy, jak to będzie w zimę, jak będzie się te belki brało, czy będą się rozwalały w stogu, jak będzie się do obory je wiozło, czy nie. Brat tutaj ładuje, ja jeżdżę. Jak widzicie, sześć sztuk na dół, w sumie dwanaście i na górę czternaście, dwadzieścia sześć bel. Trochę tutaj brat musiał podbić zgniot, ponieważ te pola, które ostatnio prasowaliśmy, już po prostu ta słoma jest, można powiedzieć, że mocniej rozdrobniona i ciężko, ciężko po prostu ona ma się zbić. Te pierwsze bele, które były robione, ta słoma była jeszcze widocznie taka, można powiedzieć, że żywa i lepiej się to zbijało. Natomiast tutaj taka sieczka jest po tych po prostu nowszych kombajnach, że no nie idzie tak dobrze aż tego zbić, chyba że po prostu my coś źle robimy. Też możecie napisać w komentarzu, jeżeli macie jakiś pomysł, dlaczego tak się właśnie dzieje, że ta po prostu suchsza słoma się po prostu, ona ciężej tam się gdzieś tam na tych pasach w ogóle jej nie chce popchnąć i no i tak to wygląda. Kwestia chyba doświadczenia, jak to tak nam się uda zrobić. Już w sumie ostatnie pola, jeszcze tam trochę jest do prasowania, ale na razie w sumie mało, bo tylko dwieście bel mamy zrobione.